O, dobra, działa.
Masz 30 subów, gratulacje.
Ja na 100 kamera.
O, jest!
Dobra, jest. Jest. Live. Dobra. Dzisiaj będzie gameplay fajny. I wam pokażemy.
Kurde.
Dobra, linka wyślę.
Czekaj, ja wyślę.
Czemu ja w ogóle?
Czekaj, ja wyślę.
No to wyślij już.
Na Discordzie.
Dobra. A czekaj, ja muszę sobie. Ty to ja sobie dam.
Na DPS.
Teraz. Ja już wyślę linka. O.
Link.
Dobra. Dobra, bo to działa tak, o, dobra. I dzisiaj wam pokażemy, co budują gracze na serwerze.
Plus jeden, plus jeden. To jest taki po prostu jakiś kurde chory. Patrz, nie, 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 nie. Chodź, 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 chodź.
Dobra, nie, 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 jeszcze, zobaczymy, jak ktoś dojdzie na live'a.
Tutaj jest.
A, jo, siema, tylko tak, i teraz zobaczycie, co się dzieje. Nie, patrzcie, każdy, kto jest na live'ie, nie jak do...
Czekaj. Czekaj, ja wejdę na live'a i będę wchodzić ten.
Daj łapkę w górę, żeby był wyżej.
Będę wchodzić, ja wchodzę na live'a.
Aha, aha, i jakbyście się pytali, czemu mam 1000 level, to mi po prostu dodali. Ale no...
Ja mam live'a na telefonie, więc ten.
No dobra, to ty możesz czytać czat?
Więc będę na czacie patrzeć na czat.
A będziesz czytać czat?
Będę patrzeć na czat, więc
Dobra.
będę zastępować gangstera.
Ty!
Kurde, Acio!
Acio wpadł do dziury.
Trzymaj, trzymaj, Acio, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Czemu on nas bije?
Trzymaj. Czemu? <laughs> Ty szana zbije! 4 osoby są na live'ie.
Dobra.
Witam wszystkich.
Ten, kto chce zobaczyć patologię, mówi ja i wtedy pokazujemy.
Nie, ten kto chce zobaczyć to, co budują gracze na serwerach, piszą 1, a ci co nie, to piszą 2.
Na naszym...
1, 2.
Kto chce zobaczyć... Dobra, co? On chce się bić.
Nie bij się.
Kurde, szał dodali.
Co tam pisze?
Jak chcecie zobaczyć, co wybudują gracze, to piszcie 1.
Ej, pisze. Jak chcecie zobaczyć, piszecie jedyneczkę, jak nie chcecie, to dwójkę.
Piszcie 2. 1 lub 1 lub 1 lub
Kto chce zobaczyć, pisze jeden, a kto nie chce, no to w ogóle nie pisze.
jak po prostu nikt nie chce się wypowiadać, to nie. Ale jest... Czemu Acio mnie bije?
No bo on chce się klepać.
Adior!
No też go będę. Aha, dobra, no to fajnie. Dobra, tepaj się. Co to miało być? Nie wiem, kogo są te są brwi, czy twoje. Nie wiem, kogo to też jest, to też. To jest twoje, to nie moje. A Aciowi chyba nic nie zabrałem. Tepnij się.
Ej, teraz muszę... Kurde, telefon spadł.
Dobra, nikt nic.
Właśnie, kurde. Kit.
Dobra, a więc tak, czemu, kto tam się bije w ogóle?
Trolls.
Shogun Falsy Tolls. Dobra, i patrzcie. Tutaj sobie...
Ej, bo ja nie mam swojego miecza, halo, ale to jest skam.
Aha, ja mam właśnie. Masz. Klaty twojej...
Dzięki.
A i patrz, tutaj, patrzcie, co tutaj pisze, nie?
O, Peter, siema.
Kto może...
Siema, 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 bo tam piszą na czacie.
O, i patrzcie, co oni robią, patrz.
Kurde, nie wiem,
Tutaj sobie jakąś ładną willę wybudowali. Ale dobra, nieważne.
normalnie.
I patrzcie, tutaj takie coś wybudowali.
Ja to już...
To są normalni gracze z <laughs> z 24H. Tutaj mamy zakaz wstępu. A tutaj co jest? Tutaj i tak, tutaj było pokój dla niegrzecznych.
Ej, bo jest straszne. Ej, bo ja mam, akurat ja mam straszne opóźnienie na live. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tutaj się jakoś kręciło.
Ej, czekaj, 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 bo ja mam opóźnienie na live.
I tak się kręcimy. O, a. Widzicie, co tu się dzieje?
O, dobra, dobra, ja już, dobra, dobra, mam.
I tutaj jakieś emeraldy, ja im to zabiorę i chodźmy do naszego miasta. Aha, i to nie wszystko, bo patrzcie.
My z gangsterem budujemy miasto.
I tutaj oni sobie to klonują. Oni to klonują.
Shop L.
I ja nie wiem, co tu jest, właśnie to zobaczę.
Ja też chcę zobaczyć.
Zakaz wstępu, ble, ble. A tutaj, co oni to kopiują? I tu się wchodzi. No i to jest to samo, ile tych stripteasów.
Czekaj, co jest? Dobra, chodźmy do naszego miasta.
Właśnie nie wiem, i to są jakieś kopie.
Chodźmy kopać sobie.
Aha, i jeszcze tutaj jest jakiś domek fajny. On mi się...
No i tu są domy, wille i po prostu takie rzeczy.
Ale właśnie, czemu to...
Pomocy. <laughs> Ja się boję, że on wpadł do jakiejś dziury, nie?
Nie o tym. Sorry. Dobra, ja
Otwórzcie nam!
homa. Ja idę już do homa, ja idę do homa.
Ej, otwórz! Ej, otwórzcie nam drzwi. Otwórzcie nam.
Tepnij się.
Zosia, otwórz tą klapę, bo... <laughs> Zaczekaj. A, dobra.
Ej, bo ja, ale ja nie mam jak, ja ten.
Do nas.
Dobra.
Dobra.
Nikt nie pisze na czacie. Dobra.
Unikalny kod twórcy w sklepie. Co? Elo, elo, elo. I...
Piszcie na czacie. Piszcie coś na czacie.
Dobra, to na razie nic nie będę, dobra.
Bo widzę, że jest 5 osób na live, a nikt nie pisze.
Jak to? Ja to zobaczę, kto jest. Nie, tylko Piotrek jest.
To jest 5 osób na live.
No to może mi się coś pewnie zbagowało.
Jest 5 osób, o 6 osób teraz.
O, o. Czekaj, ja sobie też zobaczę właśnie na YouTube. A, dobra, nie chce mi się.
Na YouTubie pokazuje ogólnie, że jest 6 osób.
No to jest 6 pewnie. Wow, pozdrawiam.
No na tym...
Co tam mi jakiegoś SMS-a?
Kurde, bo też kurde.
Czekaj, bo ktoś mi z Discorda. Witamy, Piotrek, w naszej rodzinie!
Dobra.
Masz łopatę.
Jak zaczynamy z...
Ej, ej, ej!
Kto zabił? Avion?
Co to miało być? To jest wszystko pokojowe. Ja tylko to zrobiłem w celach humorystycznych. W celach humorystycznych. Piotrek, to jest to samo. To było w celach humorystycznych. Masz siekierę. Ej, ej, ej! Tak, 1v1. Tylko ja cię będę siekierą bił, dobrze? A dobra, jednak będę drewnianą siekierą cię bił. Lub nie. Dobra, kilofem cię będę na... No dawaj, no.
Kurde, nikt nie jest na live.
3, 2.
Tak, w sumie są 6 osób na live, ale nikt nie pisze na live nic.
Dobra. 3, 2, 1. Ja cię kilofem będę nawalał.
Ha, zabiłeś go.
Kilofem. A to był on? To był Acio, czy to był Piotr? Ja nie.
Acio.
Ja myślałem...
Acio to był.
Ty!
Normalnie Acio.
Dobra, bo chronimy wioskę!
No to chroń, bo ja tu zabijam.
Co ty masz za ping, jak ty się pojawiasz za moimi plecami?
Normalnie mi też się...
On się za moimi plecami pojawia. Taki...
Nie!
Co to jest za ping, nie? To chodźmy spać! Dobra, tam. Dostaniesz siekierą po łbie, to się poskładasz.
Mam kompas. Mam kompas.
A nie wiem, kogo to jedzonko. Kto chce jedzonko masz? Aha, zbroję ci mam oddać. Pyk, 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 pyk. To jest twoja zbroja. Nie wiem, czy to ty może ten striptease zbudowałeś, co? Że masz taką grzywą zbroję.
Nie! Ej, pomóż, bo ja mam creepera.
Co? Dasz mi narzędzie. Aha, narzędzie. Aha, o to chodzi. Pyk, pyk, pyk. Pyk.
Dobra. Nie wybuchł mi.
I żelazo masz.
O nie, Enderman.
Dobra. W ogóle...
Ej, może ukośnik time said die. No to ciągle coś...
Ja nie mam. Ej, co ty mnie podglądasz? Masz. Czekaj, Beatrek. Sun. Co się patrzysz?
Ale tu ciągle pada.
Dobra, ja tam zobaczę. No nick. Kogo? Czekaj, ja mam lepszy pomysł. Tak,
Nie, Jezu!
wchodzę na YouTube'a. To wywalaj z tym łokietę. Naszą misją jest wszystkim szanse. A weź! Co się stało? Dobra, Google Chrome, ty jesteś najlepszy. Bo przez inne strony się nie da. Czyli tak, YouTube.
Dawaj, fajka, zostaw lajka.
Pierwsze, a po drugie,
O.
dajcie suba.
No, 6 osób jest.
Okay, bo już dużo. No 6 osób jest na live, a nikt nie pisze.
Uczestnicy, no ja jestem niby tylko.
No 6 osób. Co to się stało?
A jak serwer będzie gotowy, dam ci IP.
No ja jestem niby ty. Ej, patrz na to!
O nie, co to?
Kurde,
Nie, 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 tak być nie będzie. Ja tutaj mogę zobaczyć, czy ktoś mi dał donate'a, bo tak może być zawsze. Nie, nikt nie dał.
patrz, coś ty zrobił!
To mnie... Spokojnie! Ty jesteś mały.
Nie bij tego! O kurde.
Ej, kto oceni mojego skina na czacie? Od 0 do 0. Ej, co to ma być?
Za skalę.
Kto nas uderzył? Co to miało być? Za skalę wychodzi?
Nie mogę. A, nie, Agier wszystkich bije i wychodzi i wchodzi.
Patrz, Piotrek, oceń mój skin, jak jest najpiękniejszy na świecie, to podskocz.
Zależy, czy jest na live.
O, 7 jest. To jakoś nie działa, no. Aha, bo ty masz tą łopatę ekstra szybką, mega. Wydajność 3, ale szkoda, że nie ma wydaj. Szkoda, że nie 5. A ja tutaj jakby to naprawię. Piotr Kaskin wypada poza skalę. Ma Alex. Dobra, to wystarczy na naprawę terenu. Co tu się dzieje?
Wszyscy tutaj poniszczyli.
Ja wiem, ja dwa creepery. Ja dwa creepery <laughs> tylko wysadziłem, a tu jest chyba ich 5.
Słuchaj! Dobra, dajemy mu bana. Ban.
Komu?
A Igor. 10
Komu?
minut, zaczekaj.
Agio?
Dałem mu na 10 minut. Ale mu dam.
A za co?
No bo nie, dobra tam. Pardon. A i. I co? Odbanował? Dobra, ja ci dam takie coś, ale pamiętaj, że więcej rzeczy nie mam. Musimy to jakoś skonfigurować. Dobra, tak to będę patrzył ty.
Musimy to naprawić. Szczególnie tą wioskę, bo w nocy to się dzieje jakieś kurde istne szaleństwo.
Czekaj, obejrzę książę. A, ja już to oglądam, ja wiem, o co tam chodzi. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Acio! Acio, jesteś na jak? Acio! Acio, jesteś...
Napisz coś na czacie, napisz coś na czacie.
Napisałem. O. O, no to czyli 5 osób jest.
Napisz coś na czacie.
Coś się zbagowało. Dobra, oglądamy, chodźcie wszyscy na czat i oglądamy Lego City. Patrzcie, jak.
Zróbmy live'a.
A man has fallen into the river in Lego City.
Zróbmy rajda, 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 rajda.
Start the new rescue helicopter.
Lego City.
Hey! Build the helicopter.
Rajda.
Czekajcie, bo to jest dwa...
Hej, hej.
And off to the rescue.
Jeszcze 10 sekund tylko.
Daj link i zróbmy rajda.
Prepare the lifeline.
Nie wiem, pozdro od Jumpstera, nie?
Lower the stretcher. And make the rescue. The new emergency collection from Lego City.
Czekaj, bo ja coś jeszcze... Co? Dobra, nieważne. <laughs> Każdy ogląda.
Ja nie mogę.
<laughs> Co to było? Ktoś wysłał donatę? Dobra. Ja muszę tego opusznego, czy on mi już...
Nie!
No czekaj, bo ja tutaj patrzę, czy on mi odpisał.
Nie wytrzymam.
Dyskus. Nie, dobra. A Connecting and Lego City.
No to wiesz co? Ja nie wiem, czy tak można, bo wiesz, co ja mogę zrobić. Zaraz przyjdą, wiesz, że ci
Nie. Dumpster, my musimy bardziej tutaj, nie wiem, oświetlić.
gracze.
Musimy, bo kurde tutaj faza creeperów.
Dobra, ja nie wiem, dobra. A Connecting, Lego City. Jak chcecie, żebym jakiś filmik zobaczył. A Connecting, Lego City. Jak chcecie, żebym jakiś filmik zobaczył na przykład, to mi podawajcie nazwę i ja go zobaczę. Mogę golema zabić?
Nie, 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 nie.
Nie. Nie. W życiu.
W życiu naszego Gienka?
To nasz obrońca. A żelazo.
Dumpster, bo ja mam dużo, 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 dużo.
A jak na przykład takie coś dam i sobie dam dwójkę i na przykład napiszemy gówno.
Ja mam dosyć dużo. Dumpster, bo ja mam dosyć dużo, dużo, dużo drewna.
No czekaj, bo
Możemy zrobić teraz mury.
G, N.
Co ty na to?
Dobra, to dawaj.
Czekaj, tylko rozwalę tutaj jeden dom, bo jeden dom się rozwalił, czy Creeper rozwalił?
A ja miałem od ciebie jednak klocek żelaza, a... No to... Czekaj, ja chcę zobaczyć, co tam się dzieje. Pisze ktoś?
Nie, nie, nie. Mam 157 pniaka.
Dawaj, ja robię speed bridging. Ale nie, no ja to potem zmarzę gumką. Dasz mi żelazo?
Bo jesteś tutaj, dobra, dobra.
Ja robię speed bridging, jak umiem. Ej, dawajcie bedwarsy potem gramy. Co ja robię? Ja nie, ja...
Kazać ci?
Poczekaj. Nie no, umiem, tak? Patrz, ile mi się udało. To mi się udało. Więcej nie umiałem. Tyle mi się... Na jakim serwerze Bedwars? Jaki ty znasz serwer? Bo ja tylko znam... Ja tylko na Hypixel... Ja tylko na Hypixel... Jakie są? Bo ja nie wiem, bo ja tylko znam Hypixela, bo tylko MCG znałem, ale już ich nie znam.
Derpmc.pl.
A, dobra. No to potem wiem, za jaka godzina? No to może o... Nie wiem. Mogę podać serwer. Jaki?
To jest IP, co napisałam teraz. A kraina MC też jest czasami do kitu.
Dawaj na dek, dawaj na... No ja, co ja piszę? No. Dawia.
Dawaj, kurde.
No to wbijamy na dekpa.
No spoko, tylko ja bym musiała się zmienić, bym musiała zmienić sobie wersję i wejść na serwer, bo ja gram na
Czekaj, dek.mc. To
Blazing Packu.
no to zaczekaj, tylko dek.mc. Kogo to jest serwer? Zaczekaj, dekmc.pl?
Mamy cave'a koło siebie. Tak.
Właśnie, myślałem. To ci damy na górę.
Co, bo ja teraz będę kończyć, bo ja o 17 jadę.
Dobra, to ja idę za ten czas na walkę PvP jedną. O nie.
Dobra. To siema.
Duels. To co? Na razie sobie tego tekstu paka przełożę. Kto tam jest? To co? Na razie sobie tego tekstu paka przełożę. No dodasz mnie na tą kolejkę? No w końcu. Gianni, Gianni. Jest papani.
Ty, ja nie wiem, czy ty masz mniej. Chłopie, co ty, ja tylko jedną rundkę sobie przyszłem kakać. No jeszcze taką czułość mam niską, no. Co ja robię? Dobra, jem to jabłko. Dobrze mi podpowiedziałaś, myszko. Wiesz co ja? Czekaj, ja chcę coś zobaczyć, czy ty w ogóle umiesz klikać tak. Rady. Menu główne. Dobra, Johnny, Johnny jest papa. Segment. Jest papa, no. O, coś tu keka. No to mamy fajnie, nie? To więc ja sobie daję scenę. Pyk. Pyk. Dobra, czy się opłaca kręcić streama? No nie wiem, a więc papa.